Znam pewnego człowieka, który zresztą z Prudnika pochodzi, który zawsze na wakacje wyjeżdża nad jeziora i tam tygodnie spędza na żeglowaniu po pięknych jeziorach. I mówił, że spotkał tam w czasie tych swoich chwil pewnego młodego człowieka, z którego właściwie wszyscy się śmiali, bo był nawiedzony. Ale on mówi, lubiał z nim rozmawiać. I kiedyś, gdy siedzieli w jakiejś knajpie, rozmawiali o poważnych rzeczach, przyszło z 5, 6 takich panów, o których mówimy, że nie mieli karków. Potężne chłopy zamówili piwo i rozmawiając bardzo głośno przeklinali. Tak przeklinali, bluzgali, że w pewnym momencie ten młody chłopak wstał, odszedł do tego znajomego, podszedł do tych dżentelmenów i na głos, także wszyscy słyszeli, powiedział: niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nastała konsternacja, cisza. I ten chudzina, bo on był bardzo chudy, taki no, co on tam mówi, że za bardzo nie był zbudowany, a zwłaszcza gdy miał przed sobą tych siłaczy, powiedział tak: panowie, bardzo was proszę, nie przeklinajcie, bo tym obrażacie Pana Boga. I myślał ten człowiek, że zaraz go dorwą, wyrzucą go z knajpy i stłuką na kwaśne jabłko, ale nic nie odpowiedzieli. Ten wrócił chłopak do stolika, mówi, siedzieli jeszcze z godzinę. Mówi, ci panowie widać, że się bardzo starali i przez tą godzinę nie padło ani jedno przekleństwo. Znam też takiego młodego inżyniera, który został zatrudniony w takiej dosyć dużej firmie i dano mu różne trudne do wykonania zadania. Starał się chłopina, męczył, ale zrobił to, co od niego kazano mu zrobić. I po jakimś czasie dyrektor powiedział, wiesz, w naszej firmie od wielu lat było coś takiego, żeśmy mieli problem nie do rozwiązania, rzecz niemożliwą do uczynienia. Daliśmy tobie to zadanie, nie mówiąc o tym, że to jest niemożliwe do zrobienia, a tyś to zrobił. Zrobiłeś coś, co fachowcy, inżynierowie, technicy nie byli w stanie zrobić. W Rwandzie, gdy trwała ta przed laty okropna rzeź, gdzie zginęło około miliona ludzi, działy się rzeczy straszne. Była tam też kobieta, która urodziła się w 1972 roku. Nazywała się Immaculée Ilibagiza. Ona przez 91 dni wraz z 7 innymi kobietami ukrywała się w łazience u pewnego pastora, uciekając przed mordercami.
Metr na metr 20 łazienka, 8 kobiet, upał 40 stopni powiedzmy. 91 dni potwornej kaźni, tego wszystkiego, co się działo na zewnątrz i wewnątrz, a zwłaszcza gdy słyszała głosy morderców jej rodziców, jej braci, jej bliskich. Potworna walka, a ona tam. A ona tam przeżywała koszmary, ale też przeżywała spotkanie z Bogiem. Napisała takie kilka książek, między innymi Ocalona, by mówić oraz Ocalona, by przebaczyć. I ona powiedziała, że po jakimś czasie, gdy wróciła po tych prześladowaniach do swojej miejscowości, poszła do więzienia, gdzie był więziony jej morderca, jej rodziców, jej braci. Gdy do niego przyprowadzono tego człowieka, ona patrząc na niego prosto w oczy powiedziała: w imię Jezusa Chrystusa przebaczam Tobie. Wściekł się dyrektor więzienia na to, co ona robi, bo przecież jak, zamordował jej najbliższych. A ona powiedziała: nic więcej jemu dać nie mogę, tylko przebaczenie. Dlaczego tę historię? Bracia i siostry, Pan Bóg mówi: świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. I oczywiście to wzbudziło entuzjazm w naszych sercach. Bo kto z nas chce być święty? To przecież nie dla mnie. To przecież niemożliwe. A Jezus mówi: bądźcie wy doskonali, jak Ojciec wasz niebieski jest doskonały. No to traktujemy to jako ładne słówka, ale które nas w ogóle nie dotyczą. Dlaczego? Bo wiem, jakie jest nasze życie. Bo co ja mam przebaczać temu, który mnie skrzywdził? Ja mam błogosławić temu, który mi wyrządził zło? Jak? A jak spojrzymy jeszcze na to prawo, oko za oko, ząb za ząb, na które powołuje się Chrystus i mówi, nie stawiajcie oporu złemu, to to prawo jest dla nas dobre, ale gdy tak popatrzymy, ono jest okrutne. Ten kodeks Hammurabiego jednak na ówczesne czasy, tysiące lat wcześniej, był szczytem doskonałości, jeżeli można powiedzieć o prawo. Dlaczego? Bo ograniczał niesamowicie ważną rzecz, którą dziś nazywamy vendettą. Ty mi oko, ja tobie 20. Ty mi krzywdę, ja tobie muszę o wiele więcej wyrządzić krzywdy. I to ograniczało do ludzi, zwłaszcza ofiary, żeby nie mścili się ponad miarę nad tymi, którzy ich skrzywdzili. Ale tak naprawdę dzisiaj wśród nas jesteśmy ogólnie, jako społeczeństwo, po wiele, wiele niżej od tego przykazania oko za oko, ząb za ząb. Dlaczego?
Popatrzmy, co się dzieje w naszej umiłowanej ojczyźnie. Dla dobra Polski, dla dobra wszystkich. Jedni drudzy z jednej, z drugiej strony robią to, co najpodlejsze. Chwytają się najgorszych rzeczy po to, żeby zdyskredytować przeciwnika, nie tylko politycznego, ale co się dzieje w naszych rodzinach, w naszych społecznościach, w zakładach pracy, w szkołach. Toż to istny koszmar. I jesteśmy zniewoleni przez to, że musimy zniszczyć. Mało. Jesteśmy jeszcze o wiele niżej od tego, dlatego że boimy się dzisiaj, że ktoś może mnie skrzywdzić i dlatego muszę mu wyłupać dwoje oczy, obciąć dwoje rąk, zniszczyć go, żeby przypadkiem czasami w przyszłości mnie nie skrzywdził. I bracia i siostry, koncentrujemy się na krzywdzie, na złu, na nieprawości, wierzymy diabłu, że nie damy rady i dlatego czynimy to, co najpodlejsze. Skąd ten młody chłopak miał odwagę, żeby stanąć przed takimi osiłkami, żeby powiedzieć: panowie, nie przeklinajcie. Nikt normalny tego by nie zrobił. Myślę, że żaden z nas by się nie odważył na coś takiego. Skąd ten młody inżynier potrafił zrobić rzeczy niemożliwe? Dlaczego? Bo mu nie powiedzieli, słuchaj, tego nie da rady zrobić. Powiedzieli, masz to zrobić i on to zrobił. A dzisiaj jest coś takiego, słuchaj, z ciebie nic nie będzie, nie dasz rady, słuchaj, no wiesz, no po co się męczyć? I ograniczamy się do tego, co najmniejsze, zamiast podnosić nas na najwyżej. Skąd ta kobieta w potwornych warunkach żyjąca potrafiła zdobyć się na to, żeby przebaczyć tym, którzy jej wyrządzili największą krzywdę? Beze mnie nic uczynić nie możecie, mówi Pan. A Paweł mówi, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To Bóg nas uzdalnia, to z Boga jest owa przeogromna moc do tego, żebyśmy uczynili coś, co jest po ludzku niemożliwe. A jeszcze mało. Zwróćmy uwagę na naszą postawę, kiedy bardzo często widzimy coś takiego, jak ktoś jest skrzywdzony, to ofiara, osoba pokrzywdzona wierzy w to, co czyni krzywdziciel, to, co czyni oprawca. No widocznie, skoro tak mnie traktuje jako najgorszą osobę, widocznie na to zasłużyłam i dlatego ma rację. To ja muszę sobie, jak ktoś mi wyłupie jedno oko, wyłupać drugie. Czyli krzywdę sobie wiele większą czynię po to, żeby nie widzieć jawnej niesprawiedliwości, która się dzieje wokół nas. A tą niesprawiedliwością jest to, że my nie dostrzegamy Boga.
Że my tylko widzimy wrogów i nawet w Bogu. I bracia i siostry, przebaczenie to jest najpiękniejsza szczepionka, która mnie broni przed samym sobą i przed tymi, którzy mogą mi zło wyczynić. Ale przecież to, co powiedział Chrystus, Bóg co mówi, jesteście świątynią Ducha Świętego i Boży Duch w was mieszka. To dotyczy mnie, ale to dotyczy ciebie i dotyczy najbardziej podłego mordercy, zdrajcy, człowieka innego. On też jest świątynią, tylko zbrukaną, tylko zniszczoną. Kto z was chciałby mieć operację w sali operacyjnej, gdzie jest brud, gdzie nie ma podstawowych norm higieny zachowanych? Myślę, że nikt. I zgadzamy się na to, że operacyjna sala musi być sterylnie czysta, że nie może tam być żadnego brudu, który byłby niósł infekcje, zarazki czy jakieś inne niebezpieczeństwa. Musi być sterylnie czysta. I na to się zgadzamy, bo jest jakaś operacja na ręce, na sercu czy na czymś innym. Ale kochani, świątynia Boga, którym jest nasze serce, którym my jesteśmy, dlaczego zgadzamy się na to, żeby tam było tyle brudu, grzechu, nieprawości, nienawiści, zła? A przecież mamy być świętymi. Nie tym, że ja jestem w stanie coś uczynić, tylko Bóg nas uświęca. Bóg nas uzdalnia. Bóg nam daje to, co najpiękniejsze. Dlatego, dlaczego godzimy się na to, by na otwartym sercu naszym babrało się zło, nieprawość, grzech, nienawiść, brak przebaczenia, kłamstwo, zdrady i to wszystko, co nas niszczy. Tym brudem się nie przejmujemy, nie czyścimy, wchodzimy w to i chcemy w to wprowadzić Boga. I Bóg bardzo często przez przebaczenie wrogom i swoim, i to, co żąda on, żebyśmy innym przebaczyli, chroni nas przed nami samymi, żebyśmy siebie nie krzywdzili. Bo gdy ja złem odpłacam za zło, to komuś czynię zło, ale sam siebie czynię złym. Sam siebie czynię nieszczęśliwym, bo niszczę świątynię Boga żywego. Mało, kochani, jak dzisiaj widzimy wokół nas tych, którzy mówią, słuchaj, nie dasz rady, nie męcz się. Jeżeli nie wzbudzasz wiary w sercu żony, męża, dzieci, bliskich, to niesiesz im śmierć. Dlaczego? Bo jest niemożliwe, żeby cokolwiek dokonali.
Dlaczego wierzymy diabłu, który mówi: nie wysilaj się, nie wygłupiaj, nie dasz rady, zostaw, daj spokój. A nie wierzymy Bogu, który mówi: wierzę w Ciebie. Bóg w Ciebie wierzy i dlatego żąda od Ciebie rzeczy po ludzku rzecz biorąc niemożliwych, ale po Bożemu. Powiedz tej górze, aby się przeniosła, przeniesie się. Dlaczego my żywimy się plewami, byle czym, zamiast karmić się Bożym Słowem, które daje życie, które sprawia, że naszego serca wypływają strumienie wody żywej? Dlaczego nie karmimy się tak naprawdę z wiarą tym, co jest ciałem Chrystusa, który nas umacnia i daje pokarm na to, żebyśmy zwyciężali, żebyśmy byli zwycięzcami, a nie przegranymi. Bóg jest Bogiem zwycięzców. Ale największe zwycięstwo Chrystus odniósł wtedy, kiedy nie przeklinał, nie odpłacał złem za zło, a mógł przecież mieć zastępy aniołów, którzy by stanęli w jego obronie. Kiedy kochał, pozwalając, żeby jemu wyrządzono największą krzywdę, żeby go zabito. On zwyciężył przede wszystkim siebie. Swoje człowieczeństwo oszczędził, wywyższył i mówi do nas, że my mamy tak zwyciężać. Cóż za wysiłek kochać kogoś, kto mnie kocha. Jak jeszcze mam młodą, piękną żonę, no to co to za wysiłek, co to za poświęcenie? Sama korzyść, sama radość. Ale pokochać kogoś, to jest udręką dla mnie. To wtedy pokazuje, na ile kocham, na ile jestem człowiekiem, na ile jestem wierzący, na ile jestem dzieckiem Bożym. A przecież wszyscy jesteśmy dziećmi tego samego Boga. I dlatego, bracia i siostro, dopóki nie zgodzimy się na to, żeby Bóg w nas dokonywał rzeczy niemożliwych, będziemy tylko tymi, którzy marnie, mizernie będą pokazywać Boga, Ewangelię. To są rzeczy bardzo trudne dla tych, którzy nie wierzą. Ci, którzy uwierzą, Bóg da im moc, bo z Boga jest ta przeogromna moc. Z Boga, nie z nas. Jedyna rzecz, jaką mamy robić, to otworzyć się na tą Bożą miłość, na te Boże łaski, na Boże miłosierdzie. Pozwolić, żeby to Bóg w nas dokonywał tych wielkich rzeczy. Żeby On zwyciężał. I żebyśmy też mieli świadomość tego, Że ktoś choćby miał wiarę jak ziarko gorczycy, powie górze przenieś się, ona się przeniesie. Wiara to nie jest coś łatwego. Bo gdyby była łatwa, to by gór nie było, byśmy je wszystkie przenosili. Ale Pan Bóg chce, żebyśmy coś więcej przezwyciężyli swoje słabości, grzechy, winy i kochali na miarę Boga, a nie na miarę moich czy czyichś grzechów czy krzywd. Świętymi bądźcie, bo ja jestem święty, mówi Pan. I Bóg chce, abyśmy czynili dobro, żeby inni, widząc nasze dobre uczynki, chwalili Boga, który jest w niebie. Amen.